Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio69. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam odcinek Minecraft na kanale. Dzień dobry, w końcu ja. I w końcu też Minecraft, widzowie. Dzisiaj kończymy sobie oborę tamtą, ale jest ze mną też gość jeden na serwerze i nie jest to zdziwieniem, że tu powstał domek i to oczywiście. To jest nasz wybór piękny, się przejdziemy wokół niego. I widzowie, co tu jest? Komposownik musi poprawić chyba błąd, ale nie jestem pewien aż tak. To jest jego teren, widzowie, ja się tu w niego nie będę wtrącał. I tego. I widzowie, dzisiaj jest plan zrobienia obory. Ja przez ten czas, jak się byłem na wyjeździe, nikt, no oczywiście nikt, bo tylko ja rządzę. Ale jak grałem z kolegą, pozbierał trochę siana, więc mamy troszeczkę, więc teraz zbierać nie będziemy musieli. I widzowie, dzisiaj kończymy sobie właśnie oborę i co? I w tym momencie, widzowie, posłuchajcie, co ja mam wam jeszcze do powiedzenia, żeby ten odcinek był lepszy oraz wszystko. Więc słuchajcie. Widzowie, wsłuchajcie się teraz w to, co wam powiem, bo ponad 50% nie subskrybuje mojego kanału, więc zostawcie tu suba na kanale, dzwoneczka oraz wbijajcie na dwa Instagramy oraz Discorda, które jest w opisie, widzowie, bo jest naprawdę warto to robić, bo mi dajecie motywację, jak wiecie, jest tu daily na kanale, codziennie filmy o 17:00, warto wbijać, ja dla was robię mega filmy, wy dla mnie też robicie mega aktywność, więc widzowie, naprawdę dziękuję wam też za takie komentarze, które są. I wbijajcie właśnie na dole do opisu, do subskrybowania, lajkowania, a dalej oglądamy i dalej zobaczcie, co się będzie działo w materiale, bo naprawdę, widzowie, będzie warto oglądać to do końca, więc lecimy z tym. No, tak jak widzu słyszałeś właśnie, żeby zalajkować ten i zasubskrybować kanał, więc warto to zrobić, a ja w tym momencie idę do craftingu porobić bloczki, bo kończymy daszek oraz ściany dajemy z desek i ten, więc bierzemy sobie oczywiście bloczki siana. Lecimy z tym, mamy 51, mamy staki 51. Miejmy nadzieję, że wystarczy to, widzowie, i będziemy jakoś to wszystko przenosić. Mam nadzieję, że nam miejsca wystarczy do tego. No, jakieś lagi malutkie na serwerze, ale nie przejmujmy się tym.
Tu skończyłem. Mamy jakąś podpórkę, mamy, więc lecimy. Jak wiecie, troszeczkę mamy problem, ale tu mamy ochronę przed ogniem 2, niezniszczalność 3, ochronę 2 i ochronę 4, niezniszczalność 3, oddychanie 3. I widzowie, właśnie tak, właśnie o to chodzi. Więc lecimy z tym, lecimy, nie ma miękkiej gry. <coughs> Przepraszam. Budujemy oborę. Jakkolwiek to brzmi, ale budujemy. Okej, mamy to. Dobra. I będziemy tak zamykać, widzowie, więc no, może być bardzo ciekawie. Tylko nie wiem, czy jeszcze by tak nie zrobić. O! Ej, to by nie byłoby głupie aż tak, żeby tak zrobić. O! Ej, no, to już ładniej wygląda, tak pewniej. O, więc sufitu będzie więcej, mi się wydaje. O, ale nie, tu będzie dziura. No to tak musimy zrobić. Dobra, nie było jakby tematu, widzowie. O, jakieś lagi malutkie na serwerze, ale to się nie przejmujmy tym. Chciałem zrobić to ładniej, ale jak nie chcą to. A jeszcze mam siana dużo, to tam wiecie. Jak zostanie, tak zostanie, nie? Dzisiaj chciałbym skończyć tą oborę, ale jak nie, to sobie jeszcze podzielimy na jeden odcineczek, żeby po prostu było git. Siano idzie. Siano, siano, siano. Dobrze. Ekstra. Jeśli słyszycie moją klawiaturę w tle, to bardzo was serdecznie przepraszam za to. Ale musimy to przemęczyć. Dobra, idę po więcej siana. Au. To bolało. Tu będę mieć? Będę mieć. Siano, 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 siano. Jaki ja bogaty jestem, patrzcie widzowie, to jest normalnie mistrzostwo. To jest mistrzostwo świata i okolic.
Dobrze, jest pierwszy stack. I jest 49. No, niemniej jednak trochę więcej mogłoby być, ale domek mojego gościa mi się bardzo podoba. Ale mój też jest sztosik, tam jest. Wy też macie, widzowie, szansę się na taki serwer dołączyć. Tylko musicie mieć Instagrama i jak do mnie napiszecie, więc widzowie też jest warto. Dobra, lecimy z tym. Dzisiaj zrobimy sobie daszek, widzowie, do końca. Żeby ten odcinek miał ręce i nogi. Oho, jakiś problem. O, dobrze. Dzisiaj wiem, że jej nie skończę, bo odcinek był za długi i przynudawy troszeczkę, widzowie. Więc naprawdę, naprawdę warto oglądać go do końca, bo jeszcze mam w planach iść na potwory. Bo nocą potwory są najlepsze. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. I możecie mi, widzowie, też napisać, czy jest różnica w kładzeniu siana tak, a inaczej, bo ja nie widzę różnicy w tym. Wy może widzicie, bo te paski to, ale wiecie, widzowie. Jeszcze będę musiał iść po siano. Oj, widzowie, widzowie. Dobra, idę. Kurna, nie trafiłem. O, <coughs> trochę mam chrypę, bo jeszcze dzisiaj z samolotu wyszedłem, ale to tam daję radę, widzowie, daję radę. Dla was wszystko nagram. Żebyście mieli materiał. O, tu mało siano jest, to jest. Kolega nie zebrał. Tu nic, tu nic, ale tu jest jeszcze siano. I tu mu naprawiłem Karolowi, który ze mnie jest. I ten, dobra, ale ja siano teraz mam, to wątpię, że mi starczy to, co tu mam, ale zobaczymy. No właśnie, mało mam trochę. Najwyżej dozbieram i posieję. No widzę, że już nie starczy, ale cicho. Dobudujemy, dobudujemy. Nie tu, tu. Okej, jestem. Turu, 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 tu. Jeszcze będzie, widzowie, pięknie, jeszcze będzie pięknie. Do nocy budujemy, a w nocy idziemy na potwory. Będziemy się bić z potworami. Nie wiem, gdzie słońce. O, już zachodzi. Czyli zaraz będziemy musieli iść.
Dobrze. Nie dobrze, bo nie skończę dachu. Ale to... Dobra. Idę szybko jeszcze zebrać siana. Chyba zaraz umrę i lipa będzie trochę. Będzie lipa. Totalna. Nie chcę stracić, widzowie, tych fajnych rzeczy, bo nie było stracić niby dwa, ale jednak diamentowe, nie? To wiecie. Co ty, krowo, tu robisz? Już nic. No właśnie. A siano miałem zbierać. Bierzemy z najmniejszego, żeby nie było pola. O, jeszcze mi krówki trzeba będzie nakarmić, jeszcze będzie tamto, ale to widzowie wiecie kiedy. Jak widzowie zostawicie tu 5 łapeczek w górę i subika, to dla was się pojawi kolejny odcineczek. A zaraz idę na moby, żeby trochę powybijać je. Ale jeszcze chcę skończyć, kurde, ten dach, ale wątpię, że mi się to teraz uda. Jeszcze muszę tu posiać. Lecimy z tym, lecimy. I widzowie, jeszcze a propos OBS-a wam powiem, że OBS-ik będzie za niedługo, bo kupuję nowy sprzęcior, więc też warto oczekiwać na niego. A ja lecę szybko, szybko, szybciutko po bloczki siana. Niemożliwe, że tylko 8 mogę zrobić. Dobra, to lipa, idę na moby. Idę moby sobie trochę powybijać. Jeśli są, jeśli będą. I na tym, widzowie, już odcineczek skończymy, jeśli się nic nie wydarzy. Lecimy gdzieś te moby, parę mobów powybijamy. Jeśli gdzieś będą. Bo na razie coś ich nie widzę. Jakoś dziwnie, że mobów nie ma, ale... To jest kurczak. Nie ma mobów. Bez jaj krowa to jest. Już i świnka. Co jest? O, zombiak, siema. Dobra, o creeper, chodź creeper, chodź. Dobra, umarłeś, w końcu. To gdzieś jeszcze jest? Tu jest krowa. Dobrze, też trochę wybijemy krów. Bardzo dobrze. Ile tu zwierząt jest, widzowie? Co jest? Dobra, świnek nie będę wybijał, bo jak będę mieć kiedyś ziemniaki skądś, to... Dobra, mobów coś nie ma, widzowie. Se wracamy. O, creeper jest jeszcze. Co jest? Do pana. Biegać nie mogę, biegać nie mogę, to jest mi potrzebne.
On tu jest. Ej, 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 jest problem, jest problem, bo nie nadążam. Dobra, umarł. Dobra, żyjemy. Leż! No, w końcu. Jeszcze jeden creeper. Dobra, chodź tu. No dobra, tak. Oj, oj. Dobra, dwa naraz. Trochę źle to było. Dobra, trochę kurki ucierpiały, ale cicho. Dobra, ja wracam sobie do bazy, czyli do swojego domku. I w domku zakończymy. Jeśli się nie zgubię, bo jeszcze nie mogę się zgubić. Ale już się nie zgubię. Dobra, let's go. Nie ma tych o, jest szkielet, ale jest jeszcze tu chłop. Dobra. Okej. Leżysz. Dobra, jednego mniej. Jeszcze drugi. Chodź tu. Brawo, nie trafił mnie ani razu. Dobra, parkujemy do domku swojego. Let's go. Zrobimy tak, przez tajne wejście. <laughs> Które widz mi zrobił. Chodzimy się spać, widzowie. I tym pięknym akcentem jeszcze wam coś powiem. I wsłuchajcie się w to jeszcze raz jak poprzednio, więc widzowie, wsłuchajcie się. Widzu, jeśli nie zostawiłeś subskrypcji na kanale, a nie subskrybuje mnie ponad 50% nie subskrybuje mojego kanału, widzu, zrób to, bo mi będzie bardzo miło. Zostawicie tu mega aktywność, zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole oraz wbijajcie w opis, bo tam są dwa Instagramy i Discord, więc warto, warto wbijać, więc widzowie, warto. A ja się w tym odcinku z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który będzie już jutro na kanale. Pamiętajcie, że filmy są tu codziennie o 17, więc eluwa!